Najwyższy, Wszechmogący, dobry Panie, Twoja jest sława, chwała i cześć i wszelkie błogosławieństwo. Tobie jednemu, Najwyższy, one przystoją i żaden człowiek nie jest godny wymówić Twego imienia.
Powrót do tego, co zostawił nam Franciszek, powrót do naszych korzeni, w które też wpisana jest pieśń słoneczna, jest bardzo ważny. Myślę, że jest to przypomnienie o tym, że tak naprawdę wszyscy jesteśmy stworzeni przez tego samego Ojca, przez Boga i całe stworzenie, tak? I środowisko, i każdy człowiek. Dlatego tutaj Franciszek przypomina nam o tym, że mamy szanować to, co uważamy też za ważne, co było dla niego ważne, co ma wspólnego Ojca.
Pochwalony bądź, Panie mój, ze wszystkimi Twymi stworzeniami, szczególnie z Panem, Bratem, Słońcem, przez które staje się dzień i nas przez nie oświecasz. I ono jest piękne i świecące wielkim blaskiem. Twoim Najwyższy jest wyobrażeniem. Pochwalony bądź, Panie mój, przez brata księżyc i gwiazdy. Ukształtowałeś je na niebie jasne i cenne i piękne.
W uwielbieniu Boga, który jest Stwórcą świata, odnajdujemy DNA duchowości świętego Franciszka, jego relacji ze wszystkimi ludźmi, z przyrodą, również z Kościołem i braćmi. W uwielbieniu Boga zawiera się jego filozofia życia. Poprzez hymn, który powstał 8 wieków temu, Franciszek wyraził Bogu swoją wdzięczność za to, że został stworzony z miłości, dla której warto poświęcić wszystko.
Braterstwo, bycie razem też jest wpisane w naszą historię, w nasze doświadczenie. To jest też takie przypomnienie, że człowieczeństwo nasze jest bardzo potrzebne w tym świecie dzisiaj. Solidarność, braterstwo. Chcemy w taki sposób przez spotkanie, przez konferencję naukową, przez wspólną modlitwę, zobaczenie też piękna tego świata Kalwarii Pacławskiej. Chcemy Bogu podziękować za świętego Franciszka i za jego pieśń stworzeń.
Pochwalony bądź, Panie mój, przez brata wiatr i przez powietrze, i chmury, i pogodę, i każdy czas, przez które Twoim stworzeniom dajesz utrzymanie. Pochwalony bądź, Panie mój, przez siostrę wodę, która jest bardzo pożyteczna, pokorna i cenna i czysta.
I szczęśliwy człowiek to nie ten, który ma wszystko, ale ten, który umie się cieszyć wszystkim, co ma. Chcecie poznać Ewangelię według świętego Franciszka? Ewangelia według świętego Franciszka jest taka. 4 Ewangelie bez komentarza. Po prostu Ewangelia w życiu.
Kalwaria Pacławska sąsiaduje razem z naturą, która tutaj otacza nas, kalwaryjskie sanktuarium. Jest to piękne miejsce przyrodniczo i dlatego tak zostało wybrane jako miejsce do obchodów jubileuszu Pieśni Słonecznej.
Pochwalony bądź, Panie mój, przez brata ogień, którym rozświetlasz noc. I jest on piękny i radosny, i krzepki, i mocny. Pochwalony bądź, Panie mój, przez siostrę naszą, Matkę Ziemię, która nas żywi i chowa, wydaje różne owoce z barwnymi kwiatami i trawami. Pochwalony bądź, Panie mój, przez tych, którzy przebaczają dla Twej miłości i znoszą słabości i prześladowania. Błogosławieni ci, którzy je zniosą w pokoju, ponieważ przez Ciebie, Najwyższy, będą uwieńczeni.
Kiedy mówimy modlitwa, to najczęściej myślimy o modlitwie prośby. Ona jest najbardziej praktykowana przez ludzi. A święty Franciszek z Asyżu pokazuje nam modlitwę bezinteresowną, to znaczy modlitwę uwielbienia. Zaprasza całe stworzenie do tego, aby chwaliło Pana Boga i też się do tego włącza. I tutaj właśnie dziś obchodzimy 800-lecie Pieśni Słonecznej. To jest tam pieśń uwielbienia stworzona przez świętego Franciszka z Asyżu rok przed jego śmiercią. I chcemy całe stworzenie właśnie zaprosić do tego i włączyć się w to uwielbienie Pana Boga za dzieło stworzenia. I piękniejszego miejsca nie można było sobie wymyślić jak Kalwaria Pacławska. Wśród tych wzgórz, lasów, połonin, śpiewu ptaków chcemy uwielbiać Pana Boga. I to jest słowami świętego Franciszka z Asyżu czynimy, ale także podczas mszy świętej. Codziennie, piątek, sobota, niedziela była sprawowana msza święta z naszymi wyższymi przełożonymi, przełożonymi domów formacyjnych i z biskupami, którzy wywodzą się z naszej rodziny franciszkańskiej. Także na to spotkanie zaprosiliśmy prelegentów, którzy nam mówią o ekologii, dlatego że święty Franciszek z Asyżu jest patronem ekologów za sprawą Jana Pawła II, a dlatego, że i przyrodnicy, różni naukowcy prosili go w latach 70. i w 79 roku Jan Paweł II ogłosił świętego Franciszka z Asyżu patronem ekologów.
Także są wśród nas nasi bracia, którzy zajmują się ziołolecznictwem z Rychwałdu i z Elbląga. Dlatego, że Pan Bóg powiedział, czyńcie sobie ziemię poddaną, ale czynić sobie ziemię poddaną to znaczy korzystać z niej, ale nie niszczyć jej. Dlatego, że zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boże, więc mamy tak jak Bóg budować, a nie niszczyć. I ci bracia z naszych zielarni, z Rychwałdu, z Elbląga pokazują, jak można te zioła, które są dziełem rąk Bożych, wykorzystać dla naszego dobra, naszego zdrowia, życia. I także oni tutaj przyjechali, zaprezentowali, pokazali, jak możemy z tych darów Bożych korzystać dla naszego dobra.
Pochwalony bądź, Panie mój, przez naszą siostrę śmierć cielesną, której żaden człowiek żywy uniknąć nie może. Biada tym, którzy umierają w grzechach śmiertelnych. Błogosławieni ci, których śmierć zastanie w Twej najświętszej woli, albowiem śmierć druga nie wyrządzi im krzywdy. Chwalcie i błogosławcie mojego Pana i dziękujcie Mu i służcie z wielką pokorą.